Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A S A D Y O M Misje Projektantów. Czas na nowy debiut, jeżeli chodzi o tą serię. Tym razem zagramy sobie w produkcję od autora, który zdecydował się stworzyć misję po kilku latach przerwy. Jak sam on mnie poinformował, tworzył on produkcję w roku dwa tysiące czternastym, piętnastym, a także zrobił jedną misję w roku dwa tysiące siedemnastym. Według autora nie stały one ogólnie na zbyt wysokim poziomie, aczkolwiek powraca on w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ma nadzieję na to, że nie tylko z jedną misją. Jestem, szczerze mówiąc, bardzo ciekaw, jak to się zaprezentuje w praktyce. I tyle tytułem wstępu, zobaczmy, jak to będzie się prezentowało. Wyprawa to jest nazwa misji, Mission Design by Stavski siedemdziesiąt osiem. Dzwoni telefon. No co tam, Ryder?
Damn, you stink.
Ziomek, wpadnij do mnie na chwilę.
I was a gangster back home, but now I'm an actor.
Podejdź pod dom Rydera. No, Ryder, już jestem. Otwieraj drzwi. Dawaj na tył domu. Idź na tył domu do Rydera. Co to za Infernus? Kupiłem. Ta, ciekawe za co to kupiłeś. No dobra, ukradłem. Wiedziałem. Ty zawsze musisz coś ukraść. Nie możesz być dobrym obywatelem, czarnuchu. Najwyraźniej nie mogę. Właśnie widzę. To po co mnie zawołałeś? Mamy roboty do wykonania. Musimy rozwalić kilku balasów. I ukraść kilka cennych skrzynek. I jeszcze może będziemy musieli pojechać poza miasto. Co to za skrzynki? Broń, zielsko, koks i coś jeszcze. No dobra, to kiedy wyruszamy? Dawaj za trzydzieści minut. Dobra. Pół godziny później.
Weź swoją broń, która znajduje się w garażu. Tak i kamizelka kuloodporna, której chyba nie zdążyłem zabrać.
Hey, come on, man. I thought we was
Wsiądź do samochodu, ale już sobie to nadrobiłem.
Man, you know who I am, loco?
A tak wydawało mi się, że będę musiał w pierwszej chwili wsiąść, wsiąść jako pasażer, ale nie zupełnie. Jedź do Jefferson. Dobra, idziemy. Idź. Co jest, kurwa? Dawaj skrzynki. Nic wam, kurwa, nie dam. Zabij Balasa. Kurwa, tu nie ma żadnych skrzyń. Nadciągają balasi. Grove Street, śmiecie pierdolone. O kurwa, Karl, łap za broń. O, widzę, że jeszcze z tej strony się znajdują. I teraz jest pytanie, czy ten tek wystarczy, bo tak się bije z myślami, czy nie przechwycić czegoś mocniejszego, ale może spróbuję się z nimi rozprawić taką bronią. Oj, tam jest dużo mocniejszy jakiś gościo. Nie wiem tylko, co z Ryderem będzie w tym momencie, ale mam nadzieję, że jakoś przetrwa. To muszę uważać na tego gościa z combat shotgunem. Ale chyba jakoś daliśmy radę. Całe szczęście. Bardzo chętnie sobie zwinę jego broń i w sumie nią mogę go wykończyć. Okej. Spadamy stąd. Wracaj na Grove Street. No to może bezpieczniej będzie już udać się do domu takim cackiem. Obawiam się, że tam mogą być po prostu dodatkowi przeciwnicy, dlatego decyduję się na takie rozwiązanie. No i zobaczymy, co będzie działo się za chwilkę.
Przyjdź jutro. Dobra, stary. Eee, co? A, dobra, chyba wiem już, w czym jest problem. Eee, będę musiał sprawdzić jedną koncepcję. Tym razem zdecydowałem się na powrót Infernusem. O dziwo nie było tam żadnego zagrożenia, którego się obawiałem. W każdym razie zobaczmy, czy teraz ten moment już powinien poprawnie zadziałać. dwanaście godzin później. Chyba jest ok. I gdzie teraz jedziemy? Najpierw pojedziemy po lepszy arsenał. A potem po te skrzynki. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że możemy pojechać poza miasto? Tak. No to git. Wsiądź do samochodu. Czyli widzę, że tym razem przejedziemy się czymś takim. Dawaj do Emeta. Jedź do Emeta. No skoro do Emeta, to najprawdopodobniej po coś wyjątkowego, jeżeli chodzi o wyposażenie i wszelki arsenał. Zobaczymy, czego nam użyczy. Witam was, panowie. Czego potrzebujecie? Emmet, daj nam po jakimś dobrym karabinku. I jedną snajperkę. No i też oczywiście kamizelki. A co to takiego się szykuje? Nie interesuj się, zapyziały dziado. Tylko dawaj to. Dobra, luz. Bierz, Karl. Kurwa, Emmet, jak ty cuchniesz? Kurwa, czarnuchu, bierz tą broń i wypierdalaj mi stąd. Dobra, Ryder, dawaj, jedziemy. Do Panopticon, Karl. Jedź do e, Panopticon. Jeżeli teraz dobrze to przeczytałem, bo na pewno było niepoprawnie wcześniej. W każdym razie wydaje mi się, że możemy się spotkać na miejscu. No dobrze, w porządku. Udało mi się dotrzeć na miejsce. C J, daj z siebie wszystko. Musimy zdobyć tę skrzynię. Spoko.
Przeszukaj teren, aby znaleźć skrzynki. No to zobaczmy. Tutaj chyba niczego nie ma. Tutaj również. Raczej powinno mi się to rzucić w oczy. Spodziewam się, że chyba może być w takich bardziej dolnych strefach. Albo i niekoniecznie. Ryder, mamy problem. Zabij balasów. Ale mając takie wyposażenie, myślę, że powinno być całkiem nieźle. Zobaczmy. Chociaż będę musiał chyba troszeczkę działać bardziej na odległość. Mam też snajperkę, której z pewnością za chwilkę użyję, ale najpierw możemy się pobawić kałaszkiem. Czy tutaj w ogóle ja ich trafiam? Bo tak się zastanawiam nad tym. E, powiedzmy, że chyba tutaj nic z tego nie będzie, ale jeżeli tak strzelam na tej krawędzi, to jest lepiej. Dobrze, pora użyć już tej broni. Tam jest jeszcze jeden, tylko dzięki temu znaczniku go zauważyłem. W tej roślinności, okej. Znalazłem swoje skrzynki. No i zajebiście. Kilka godzin później. Dzięki, stary, za pomoc. Bez ciebie bym nie dał rady. Luz. Dobrze, a zatem jeżeli chodzi o podsumowanie tej produkcji, to zacznijmy sobie na sam początek od plusów. Po pierwsze, całkiem zadowalająca pisownia w misji, aczkolwiek autor musi uważać na drobne pojedyncze zdania, które powinny być nieco inaczej formułowane i także na drobne kwestie z interpunkcją na końcu danego zdania, ale ogólnie jest z tym całkiem zadowalające, jak powiedziałem. Druga sprawa, w porządku wykonane wprowadzenie do misji. Potrwało dosyć sporą ilość czasu, zostaliśmy wciągnięci w sedno i fabułę wstępnie tej produkcji, no i była również wciągająca dosyć dyskusja pomiędzy dwiema postaciami, więc ten wstęp jest jak najbardziej w porządku wykonany. W misji wystąpiła całkiem spora ilość akcji, która była dzielona na etapy. Jeżeli chodzi o jej właściwości, no to przeciwnicy mieli różnorodny wygląd i wyposażenie, modyfikowano także również ich ilość zdrowia oraz wyłączono poszczególne głowy. Produkcja rozgrywała się również w różnych sferach czasowych, co może jak najbardziej wpływać wizualnie na klimat pozytywnie. Występuje całkiem również sporo przerywników, cut scenek i dialogów, które są formą dodatkowego urozmaicenia. W misji umieszczono także dodatkowe wyposażenie, które umożliwiało graczowi przeprowadzenie akcji generalnie w różnych trybach. Umieszczono także dodatkowe pick-upy regenerujące, które dosyć ładnie współgrały z akcją. No i produkcja także była dosyć rozbudowana, no i ma osiem dziewięć minut konkretnych spraw. Jeżeli chodzi o moje wszystkie plusy, to byłoby na tyle. Przejdźmy sobie jeszcze do drugiej strony medalu.
Jeżeli chodzi o minusy tej produkcji z mojej perspektywy, no to uważam jednak, że wystąpiło ich dosyć sporo. Po pierwsze, zabrakło mi dużo ciekawszej fabuły tej produkcji. Akurat podobały mi się takie pojedyncze wypowiedzi, które postacie kierowały do siebie, aczkolwiek zdecydowana większość tych wszystkich rozmów dotyczyła jedynie wykonywania poleceń. Zabrakło mi dużo bardziej wciągających wątków. Brakowało mi również większego sensu tej produkcji i przede wszystkim odpowiedzi na pytanie, po co my właściwie to wszystko robimy. Więc nad tym trzeba jeszcze koniecznie popracować, żeby to wyglądało znacznie lepiej. Jeżeli chodzi o inne sprawy, no to wygląd C J'a do tego typu misji akurat mógł zostać zmieniony za pomocą pewnej dodatkowej jakiejś podmianki, e, która by po prostu bardziej pasowała, żeby on po prostu lepiej wizualnie się prezentował. Warto było również wprowadzić dźwięk dzwoniącego telefonu, który jest dzisiaj takim jednym z podstawowych dźwięków, który powinien się pojawić. E, niestety w misji przede wszystkim zabrakło odpowiednio przygotowanych miejscówek. E, praktycznie brak zastosowania jakichś obiektów, pojazdów czy neutralnych nawet aktorów i to we wszystkich miejscówkach, w jakich się pojawiliśmy. E, miałem również wrażenie, że kolory i modele poszczególnych pojazdów nie najlepiej zostały dobrane i się dziwacznie troszeczkę prezentowały. W kwestii cutscenek zabrakło mi więcej jakości. Wystąpiły widoczne teleporty postaci na niektórych kamerach. Ogólnie kamerki powinny być jeszcze lepiej zmodyfikowane. Zabrakło mi więcej takich, które by się poruszały. Wszystko się tak naprawdę opiera na takich statycznych kamerach, co w dłuższej perspektywie staje się po prostu zbyt monotonne, jeżeli na coś takiego patrzymy. Brakowało mi również większej różnorodności pod kątem animacji w niektórych kamerkach, czyli niektóre postacie po prostu wyglądają na nich za bardzo tak samo i kiedy przeskakujemy w cutscenkach do momentów, które rozgrywają się w różnych odstępach czasowych, to powinny być stosowane charakterystyczne przerwy spowodowane teleportem gracza. W misji nie ma stosowania limitów amunicji do broni. Pojawił się również jeden taki moment, że dostaliśmy dodatkowo amunicję, która spowodowała nieskończoność. To zdecydowanie jest do poprawy. Jeśli chodzi o właściwości akcji, no to nie podobało mi się to, że postać Rydera w wielu momentach nie była poprawnie zaprogramowana, brakowało mu skuteczności w walce. Nie miał również istotnego wskaźnika zdrowia, który by się wyświetlał w rogu ekranu, dzięki któremu moglibyśmy po prostu go łatwiej kontrolować w czasie tej walki. Jeśli chodzi o właściwości naszych przeciwników, no to niestety oni się dziwacznie poruszają po polu walki. Wielu z nich poza shotgunem brakowało również skuteczności w walce, no i występowali oni ogólnie za bardzo w kupie. No i jeszcze chciałem omówić kilka drobnych, szczegółowych spraw. Misja nie powinna nam umożliwiać ucieczki dowolnym pojazdem z pola walki, ponieważ przez to oczywiście możemy przegrać niepotrzebnie misję. Powinno być polecenie lepiej skonstruowane, że masz uciec tym konkretnym pojazdem z powrotem na Grove Street, albo po prostu pojazd, który ma być później ukryty, powinien być po prostu zamknięty i zablokowany dla gracza. Więc autor jeszcze musi na takie kwestie drobne tutaj uważać. W czasie cutscenek w alejce pojawiła się również zdublowana postać C J'a, która nie była potrzebna. Jeżeli chodzi o bronię w miejscówce Emeta, to one niepotrzebnie zostały umieszczone pod postacią pick-upów. Najlepiej byłoby zastosować tutaj addon do Dyoma, który umożliwia postawienie broni w formie obiektów. No i wtedy na cutscence byłoby je tutaj widać, więc z czegoś takiego też polecam skorzystać na przyszłość.
Jeden z punktów kontrolnych powinien być również raczej pokolorowany na żółto, a nie na niebiesko. Ogólnie punkty kontrolne, w które mamy wjeżdżać pojazdami, powinny być również nieco większe. Ich wielkość powinna być dostosowana do wielkości pojazdu. Trzy skrzynie, które zostały przywiezione na Grove Street, w mojej opinii są zbyt duże, żeby się mogły zmieścić do bagażnika takiego busa, więc to trzeba na przyszłość jeszcze bardziej również dostosowywać. Misji nie powinniśmy również skończyć na terenie tartaku, skoro jej zakończenie wskazywało na to, że zakończyliśmy ją na Grove Street. Pod koniec zabrakło istotnego teleportu gracza. No i produkcja w mojej opinii miała troszkę odrobinkę zbyt prosty schemat, który opierał się głównie na tym, że mamy wprowadzenie do misji, no i tak naprawdę w produkcji mamy gdzieś pojechać, coś zrobić i wrócić, gdzieś pojechać, coś zrobić i wrócić. Można było jeszcze to bardziej urozmaicić. W każdym razie, jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty, to byłoby na tyle. Jeszcze przejdźmy sobie do końcowych słów. A zatem jeżeli chodzi o moje ostateczne zdanie na temat tej produkcji. Według mnie ogólnie jest to mocno średnie dzieło, któremu zabrakło jakości, brakowało również lepszej fabuły, no i akcja również, na której opiera się ta misja, nie została zbyt poprawnie przygotowana wraz z miejscówkami. Aczkolwiek, jak na pierwszy raz, na pewno nie jest źle. Szczerze mówiąc, jeżeli autor popracuje nad tymi kwestiami, to spokojnie jest tutaj potencjał na robienie przyzwoitych misji w niedalekiej przyszłości. Dlatego ja od siebie mogę na sam koniec powiedzieć, że bardzo chętnie zobaczę kolejne misje tego autora i mam nadzieję, że będę oglądał postępy już niedługo. A zatem ode mnie to już wszystko, piszcie śmiało, co wy sądzicie o tej misji, no i widzimy się w kolejnym odcinku z DYOM za dwa dni. Do usłyszenia, na razie, cześć!